Osób pracujących na kuchni jest nas dziewięcioro razem ze mną, czyli dwóch suszefów, szef de partii, cukiernik, piekarz i do tego trzech demi-szefów de partii. Ten dziewięcioosobowy skład dzielimy na sześć osób, które są w danym dniu w pracy. Trzy osoby zazwyczaj mają wolne. Kuchnię mamy podzieloną na sześć sekcji. Przystawki, cukiernia, przystawki ciepłe, garnisz, czyli warzywka, tak mówiąc po polsku, część mięsno-rybna oraz wydawka. Specyfika naszej kuchni polega na tym, że sam proces wydawkowy jest w miarę sprawny, trwa od około piętnastu do dwudziestu minut. Raczej skupiamy się na czasie produkcji. Na przykład jak mamy wołowinę studniowo sezonowaną, więc ona musi u nas być sto dni. Jak pieczywo, które przygotowujemy przez dwa dni, jak masło, które sami robimy od etapu śmietany, którą zakwaszamy. Etap samej wydawki jest bardzo krótki, ale poszczególne elementy i przygotowania trwają zazwyczaj od jednego dnia do stu dni, jeżeli chodzi o wołowinę.